Witam Was, moi drodzy, w nowym odcinku na moim kanale i dzisiaj wam pokażę moją wieczorną pielęgnację. Pokażę Wam, czego używam, więc co? Myślę, że zaczynamy, a Wy zostawcie łapki w górę. Pierwszym krokiem w mojej wieczornej pielęgnacji jest, uwaga, zmywanie makijażu, więc zakładam swoją opaskę. I zaczynam zmywać makijaż i ja akurat używam tego płynu. On jest bardzo super. I właśnie też na długo mi starcza, bo kiedyś miałam takie inne, wiecie, takie dwufazowe i po nich mnie dosyć szczypały oczy. A ten jest super i nie szczypie mnie w oczy, więc sobie teraz zmywać rzęsy. No bo reszta makijażu nie przetrwała szkolnego powietrza. <laughs> Nie no, tak się śmieję teraz. Ale ja właśnie teraz przed już powiem Wam, że czekajcie, jak sobie tak delikatnie to przytrzymuję i potem mi to schodzi. Ja na przykład teraz nakładam jedynie korektor i róż, ale nie róż w kremie, tylko róż w pudrze i ten róż już jest rozświetlaczem, więc tylko tyle, no i rzęsy, no. Więc tak to wygląda. Makijaż już zmyty, więc teraz przechodzimy do mycia twarzy, więc musimy się przenieść do łazienki. Witam Was w łazience i teraz Wam pokażę, czym myję twarz, więc tak, ogólnie to jest resztka mojego ulubionego żelu, on jest bardzo fajny. I tu mam taki nowy, akurat go testuję, to już jest z nim moje drugie mycie i powiem Wam, że jest bardzo fajny i tak właśnie raz w tygodniu daję sobie taki peeling, więc dzisiaj też go sobie nałożę i też tego używam takiej fajnej szczoteczki, ona jest z Action i ona jest taka, to jest taka fajna, a tu jest takimi bardziej wypustkami, takimi większymi. A to jest taka, taka malutka, więc teraz idę myć twarz.
Ja już sobie też umyłam włosy. Akurat zazwyczaj tak mam, że myję włosy zawsze przed pójściem się myć i przed tym myję włosy, żeby one mi to już podeschły, bo powiem Wam, akurat będę teraz w tle ściągała właśnie ten mój super turban. On jest bardzo fajny, ale nie pamiętam, skąd on teraz jest. I właśnie ja na przykład teraz tak robię, że idę myć włosy, nie wiem, 2-3 godziny wcześniej, zanim się pójdę kąpać. I one wtedy już będą takie, wiecie, wilgotne. Włosy sobie tak same schną i dopiero później po tych 3 godzinach sobie jeszcze tam robię suszarką, czy taką właśnie prostownicą, którą można na mokre włosy. Więc tak to wygląda i tak samo ja tylko właśnie je myję szamponem. Akurat ja mam szampon nawilżający i wtedy ja już nie nakładam tak naprawdę od wakacji, bo na wakacjach totalnie miałam czasem nakładać jakiś maseczek i tak dalej. To przestałam je nakładać, takie wiecie, że coś się trzyma tam, nie wiem, z 5-10 minut i nakładałam takie już teraz bez spłukiwania. To są akurat takie w kremie, a to po prostu jest takim, no, psikaczem, o. Tak ona się prezentuje jakoś, nie wiem, powiem wam, że mi się zbytnio, znaczy nie, że nie chce mi się, ale zauważyłam, że to po prostu włosy jak nie mają tej maseczki, to są jakby w lepszej kondycji. Tak właśnie zauważyłam na wakacjach, że w ogóle się mniej puszyły. Nie musiałam przybrać koszulkę, bo że miałam mokrą właśnie, z mokrych włosów, jak to zwykle jest. I już mam je rozczesane. Więc teraz może troszkę je odsączę, bo nie wiem, są takie dziwnie mokre. Strasznie mokre. I dzisiaj sobie dam tą odżywkę w kremie. Ona jest bardzo fajna. O, tutaj dosłownie daję. I na włosy. Bo akurat powiem Wam, że mi te odżywki w ogóle nie obciążają włosów. W sensie nie robią jakieś takie... Potem jak wezmę, są takie sklejone, właśnie takie są fajne. I chyba sobie jeszcze psiknę, to jeszcze mam trochę. Jeszcze sobie spsiknę tą odżywką. Akurat powiem Wam, że ona ma taki już mniej ładny zapach, ale właśnie sprawia, że te włosy jak wezmę są takie fajne, mięciutkie. Więc tak się prezentowała pielęgnacja moich włosów, czyli szampon, potem odżywka bez spłukiwania albo w płynie, albo tylko w kremie. No i potem właśnie jeszcze przed suszeniem sobie daję jakieś serum silikonowe. No i więc tak się prezentowała pielęgnacja moich włosów, a teraz przechodzimy do pielęgnacji mojej twarzy. Wcześniej już było mycie, teraz czas na pielęgnację. I zaczynam od pierwszej rzeczy, którą akurat używam raz w tygodniu, czyli płatki pod oczy.
I też sobie dzisiaj nałożę. Tak. Nałożę sobie je i one są akurat bardzo fajne, te niebieskie, bo też kiedyś miałam, pamiętam, złote, jak u mnie nawet Tosia była. Też były spoko, więc teraz sobie nakładamy płatki. I ja sobie jak zawsze je trzymam na 10 minut, na spokojnie jest 15-20, ale mi się zdaje, że to 10 minut wystarczy. Więc tak się prezentuje. Czekamy i przechodzimy do następnego kroku. No i ściągamy już sobie płatki. I teraz przechodzimy do dalszej części pielęgnacji. I teraz przechodzimy do toniku. Tutaj jest mój ulubiony. I sobie go teraz nałożę. O, tak troszkę, którym teraz wleciał. O. I on właśnie ma taki ładny zapach ogórkowy. Więc co nakładam. I zakładam spineczki. I teraz właśnie przechodzimy do kremu. Kiedyś właśnie miałam z tej serii, dlatego teraz sobie użyję <clears throat> takich kuleczek nawilżających. One są fajne i mają taki ładny dla mnie lawendowy zapach. Taki lawendowo-kwiatowy. Tutaj mam dwie i teraz nakładam na twarz. O. To jest właśnie fajne są te kuleczki, bo faktycznie one tak sprawiają, że ta twarz jest taka bardziej nawilżona. I tak jest właśnie tak jest tu napisane, czyli można tego stosować po prostu albo jako taką maseczkę na noc, lub po prostu na dzień na 15 minut. Ja tego używam właśnie takiej maseczki na noc. O, tego zostało dosyć dużo. Teraz możecie napisać mi w komentarzach, jaki krem do twarzy polecacie, bo właśnie jakiegoś szukam, chcę jakiś nowy przetestować, ale nie wiem jaki, więc wy napiszcie mi w komentarzach, zostawcie łapki w górę i przechodzimy do kolejnego kroku. Przyszedł czas na peeling do ust. Akurat ja tak właśnie na przemian używam albo maska, albo peeling. Dzisiaj padł wybór na peeling. On ma taki ładny zapach gumy balonowej. Go sobie nakładam. I on też fajnie nawilża te usta, bo są takie po nim właśnie mięciutkie, bo ja mam też taki problem, że czasami mam je dosyć takie suche, a to fajnie mi nawilży. Tak samo jak taką jedną maskę, którą kiedyś miałam. Nie pamiętam, z jakiej ona była firmy, ale też właśnie fajnie nawilżała na noc i właśnie miałam takie popękane tutaj usta na przykład, to na drugi dzień sobie nagle nie było, znikało. Kiedyś bym tą odżywkę nałożyła na rzęsy, ale powiem Wam, że zauważyłam ostatnio, że ona mi skleja rzęsy, w sensie jak nałożę ją jakby na noc, to potem są te rzęsy takie rano, nie wiem, takie poklejone, a i nakładam tego dużo. Więc nakładam tylko sobie tą odżywkę rano jako taką bazę pod tusz, a na noc totalnie nic nie nakładam. Kiedyś nakładałam olejek rycynowy, a teraz przechodzimy, powiedziałabym, już do ostatniego kroku mojej pielęgnacji twarzy, czyli do kremu pod oczy. Tutaj akurat jest ten z witaminą C. Tylko sobie teraz nałożę. On ma taki właśnie fajny aplikator. O. Bo niektóre to są takie kremy, które wiecie, jakby się nakłada, po prostu nie mam takiego aplikatora, a ten jest fajny, więc go sobie nakładam i tak go się, o, fajnie da rozprowadzić. Ja kiedyś też miałam taki krem i on był z taką kuleczką, tak on fajnie tak właśnie to chłodził.
O, teraz to tak w palcu trochę zrobię. I jeszcze zapomniałam ściągnąć sobie moich kolczyków, więc to właśnie ściągam. I co? I myślę, że w sumie z pielęgnacji twarzy wszystko mamy zahaczone. Więc teraz pozostało mi jedynie podsuszyć włosy. I tak to się wszystko prezentuje. Ale zanim suszenie, to sobie już nałożę taki olejek i właśnie on też zapobiega puszeniu się, jest bardzo fajny. Widziałam, że niektórzy go nakładają przed myciem, ale ja zawsze go nakładam po na końcówki. O. Tak troszkę. Tak troszkę. Ale wiecie, ja akurat nakładam dosyć zawsze dużo kosmetyków na moje włosy, bo one są dosyć grube i one tego tyle potrzebują. I stwierdziłam dzisiaj razem z wami wysuszę moje włosy. Właśnie to zależy, jak ja je suszę, bo albo suszarką, albo właśnie taką prostownicą, co prostuje włosy na mokro. Ale dzisiaj wybrałam opcję z suszarką i tutaj mamy tą końcówkę, z którą zazwyczaj, wiecie, na początku, już tak zdejmę, o. Na początku sobie suszę tak po prostu, bez żadnych nakładek. Potem nakładam sobie tą i właśnie tak też tak szczotką jeżdżę. I potem jak już to zrobię, to sobie daję tą i ona tak fajnie wygładza. Więc co, ja się biorę teraz za suszenie. No i moi drodzy, tak wyglądają moje włosy już po wysuszeniu. I teraz sobie jeszcze nałożę olejek. Olejek serum silikonowe. <clears throat> O. Ona jest fajna, bo ona jest takim brokacikiem. Brokacik. Więc teraz sobie nakładam. O. No i co, moi drodzy, tak się prezentuje moja wieczorna pielęgnacja, czyli oczywiście na początku zmywanie makijażu, potem pielęgnacja twarzy i co 2 dni myję włosy, więc co 2 dni włosy, no i też pielęgnacja oczywiście codziennie. Więc co? Dziękuję Wam za oglądanie, zostawcie łapki w górę i widzimy się w następnym odcinku. To na razie, pa!